Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Don't Starve Shipwrecked. No i jak widzicie, pewnie wkręciłam się trochę w tą grę, bo nagrywam chyba już tam szósty odcinek z rzędu, nie wiem, który to jest, ale wkręciłam się. Więc ten, no. Ej, to wypada wszystko, co one mi kiedyś ukradły. To się cieszę. Plus banany. Dobra, nie wiem, ile tego jest, tam zdrowie, ale... Dobra. Yy, miejsca, potrzebuję miejsca. To, to i to. Dobra. Tu jeszcze ta, a. Mhm. A i banan. No dobra, niech będzie banan. Chociaż na to mamy w sumie miejsce tu chyba, nie? Nieprawdaż? Prawda. Dobra. Yy, co ja mogę tu wsadzić? To mogę wsadzić. To wsadzę, bo mi się na pewno nie przyda. Tego jestem po prostu sto procent pewna. I idziemy po kamyczka. No, myślę, że to będzie ostatni odcinek z maratonu nagrywania, no bo e, jednak przydałby się, żebym coś porobiła z babcią. W czymś jej tam pomogła, nie? Nie tylko siedziała i grała, więc... Dobra. Tak jak mówiłam, ścinamy drewno. Znaczy mówiłam to w poprzednim odcinku, ale zakładam, że skoro oglądacie ten odcinek poprzedni też oglądaliście, no bo nie wiem, przynajmniej ja tak nie robię, że nie oglądam serii od środka. No bo moim zdaniem to mija się z celem, bo wtedy jakby nie wiadomo, co się działo wcześniej i w ogóle o co chodzi. No i tak. No. Takie po prostu mam przeświadczenie. No. Wiecie, już mi trochę zaschło w ustach, bo po prostu gadam przez nie wiem w sumie ile. Hmm. Zaczęłam nagrywać ze... No nie wiem. Skoro to jest odcinek powiedzmy piąty czy szósty, no to nagrywam co najmniej godzinę, więc od godziny co najmniej gadam. No i mimo, że niektórym może się wydawać, że to takie prościutkie, no to jednak nie jest to takie proste. Wyprowadzam was z błędu, bo um, no spróbujcie gadać jakby godzinę bez przerwy. Znaczy ja robię krótkie jakieś tam przerwy, ale e, akurat e, no nie wpadłam na to, że można by się napić. E, więc e, nie piłam, nie robiłam żadnych przerw, takie kil-, kilkusekundowe, czy najwyżej dziesięcio, tak mi się wydaje. No i cały czas gadam, więc to nie jest proste. Chcesz mnie atakować, czy coś mi ukraść? Jak będziesz za mną lazła, to cię zabiję. Lojalnie ostrzegam. Nie, że jestem niemiła, ale jestem niemiła.
No ale nie wiem, co to jest to tar. Ale dobra. O, możemy zrobić farmę. Zaraz cię zabiję, jak stąd nie pójdziesz. O nie, jak ona mi to ukradnie, to ją po prostu pozabijam. Nie ma miejsca, to przypał trochę. Dobra, trzeba zrobić tak. Co mogę tu wsadzić? Proszę, powiedzcie, że coś mogę wsadzić. W sumie mam trochę mniej zdrowia niż trzeba, więc mogę użyć tego. I teraz na przykład wsadzę tutaj, nie wiem w sumie co, kamień już się nie przyda. A teraz zabiję tego kraba, tego kraba i od razu jest więcej miejsca. Teraz wsadzę te jeden banany, to, to, jeszcze raz to. I widzicie, mam od razu więcej miejsca. A ciebie, niestety małpko kochana, przypuściłaś atak. Gratulacje, teraz zginiesz w nagrodę. Ale zjadła mojego słodkiego ziemniaka, który teoretycznie pewnie był e, batatem. To jest strata. W ogóle wydaje mi się, że jest jakby ich mniej, że już pozjadły wszystkie. Więc lepiej byłoby od razu je zebrać, ale ja oczywiście tego nie zrobiłam, więc no już trudno, za późno. Przeżyjemy. To chyba głównie odnawia zdrowie, więc to sobie zostawię. E, a póki co będziemy budować maszyny, struktury. Nie, nie, nie. Raz, dwa, trzy i cztery. I teraz y, strukturę Science, y, Alchemy Engine. I postawimy ją gdzieś tutaj obok tej. No myślę, że tu będzie spoko. Ja się staram zazwyczaj jak najbliżej, no ale jak będzie troszeczkę dalej, to przeżyjemy przecież. Leci za mną następna mądra.
Okej. Ona nie wypuściła kupy ani bananów, a myślałam, że z wszystkich wypada. Ale nie, to nie. O! Nie wiem skąd to, ale przyda się. Jutro pójdziemy pozbierać kupę. W sensie jutro, następnego dnia w tej grze. Oczywiście. Zbieramy kupę muflonów. Jak ja to na nich mówię. Dobra, na razie musimy sobie poradzić, ale myślę, że potem jeszcze podcinamy drzewa, bo z taką ilością rzeczy w ekwipunku po prostu tragicznie nie da się grać. No bo... No bo nie. Co ja chciałam jeszcze? A, że ten e, farmę. Farma. Proszę bardzo. I jest farma. Myślę, że możemy ją postawić tu. I wsadzimy nasionko. I myślę, że z głodu na razie nie umrzemy. Idzie mi dobrze, idzie mi lepiej niż myślałam, bo wiecie, myślałam, że umrzemy, umrzemy, um, że zginę od razu z początku, a jest już nawet bardzo nie początek, a jeszcze żyję, więc uważam to za jakiś progres, nawet dość duży. Idziemy teraz po tratwę i opłyniemy dookoła i pójdziemy po kupę. E, wiem, że pewnie powinniśmy eksplorować, bo, bo raczej na tym polega jakby ten, ten, ale na razie nie czuję się e, na siłach, jakby, że mogłabym dać radę zrobić to, więc... Ech. W sensie, no, rozumiecie, że nie czuję, że dałabym radę. Po prostu. Bo zabrakłoby mi jedzenia albo czegoś innego. I wolę najpierw być przygotowana. Nie widzę jeszcze kupy. Więcej. Ten właśnie złożył kupę. Trawy też można zbierać, bo to jest przydatne i oczywiście tego nie robię. Dobra, więcej kupy brak z tego co widzę. Oczywiście jak zwykle wysiadam shiftem. Dobra.
Dobra, krabik jest. Sorry, że ja ciągle mówię albo dobra, albo generalnie, ale tak, no już tak mam. No. No. Jest kupa. Jest druga kupa. Jest nasionko, jest muflon. Więc teraz myślę, że możemy pościnać drzewka. Ale nie przy gnieździe tych, bo one mi pozabierają cały, um, całe drewno z drzewek. Co mija się z cielem? Z cielem, tak, z cielem się mija. Oczywiście. No spróbuj tu przyjść tylko. Nie! O nie, jestem zatruta, ja nie wiem, jak to zdjąć z siebie. To już nie żyjemy. Dobra, to pozbieramy na razie drewno. A się tak chwaliłam, że tak długo przeżyłam. <laughs> dziewięć dni. Hmm. Nie jest to tak krótko. Ale zaraz zobaczymy, bo to powinno być chyba w survivalu, nie? Mi się wydaje. Eee... Dobra. Tropical Parasol, cieszę się. Umbrella, Honey Poultice, Healing Salve, Antivenom. O, to! Czy nie? Tak, to powinno być to, tylko że tu trzeba jakiś Venom Gland. Seaweed, Coral. No dobra, to wydaje mi się, że musimy zbić jeszcze jedno drzewo i znaleźć takiego i on powinien wyrzucić coś takiego. Chyba że już to mam. Nie, jeszcze nie mam. No, pająki, no świetnie, jeszcze ich tu brakowało.
Dobra. E, ja umieram i biję się z małpami. Gratulacje. Ty nie chcesz się bić? No trudno. Będziesz musiała. Dobra. Zaraz pewnie zginiemy. Nie wiem, czy nie skończę serii na pierwszym maratonie <laughs> nagrywania. Ale trudno. Dobra, będziemy no, próbować na następnym odcinku, który pewnie zacznę nagrywać, nie wiem, jutro czy pojutrze. Zobaczymy. No w każdym razie na dzisiaj się z wami żegnam, <laughs> więc to na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No a jeśli nie, no to możecie zostawić łapkę w dół, jeśli macie ochotę. Link do kanału Kacpra i Michała macie w opisie, więc to na tyle. Trzymajcie się, no i cześć!